Wcześniej już wliczyłem równanie wielomianu, równanie pochodnej wielomianu. No i tutaj w poleceniu B trzeba wyznaczyć równanie prostej stycznej do wykresu wielomianu w punkcie o odciętej x równa się trzy. Równanie stycznej jest tutaj. Czyli ja, wiedząc, że ten wielomian jest oznaczony jako w od x, to tutaj te równanie styczne zapisałem w takiej postaci. Czyli najpierw muszę mieć, najpierw chcę policzyć wartość wielomianu dla wartość wielomianu w trójce. No i tutaj liczę. W od trzy i wstawiam do wzoru, liczę, wychodzi czterdzieści. Czyli już wiem, że tutaj za to podstawiam czterdzieści. Następnie chcę mieć wartość pochodnej wielomianu w trójce, czyli wstawiam do wzoru na pochodną tą trójkę, liczę, wychodzi czterdzieści osiem. Czyli tutaj podstawiam podstawę czterdzieści osiem. Za x zero podstawiam trzy, bo w punkcie o tej odciętej właśnie liczę e, równanie stycznej. Czyli to wszystko podstawiam, upraszczam, upraszczam i mam równanie stycznej e, do wielomianu dla punktu odciętej trzy. Czyli po prostu dla punktu, którego pierwsza współrzędna jest trzy, a druga, można zresztą tutaj zobaczyć, jest czterdzieści. Równanie tej stycznej wygląda w ten sposób.